Dzień dobry, kochani. Jak się macie? Witam Was bardzo serdecznie, jak zawsze na spontanicznym live'ie. I będzie króciutko. Jeśli słychać pewien szum w tle, przepraszam, gotuję zupę w garku parowym, więc mam otwartą kuchnię. Także być może to słychać. Jeśli słychać, no to sorry, ale wiecie, życie. <laughs> Nie samym duchem człowiek żyje, także te szumy w tle to zupa, która się pichci pomiędzy. Tytuł dzisiejszego live'a: Wodzić na pokuszenie. Jesteśmy w trakcie kursu o satanie i dzisiaj rozpoczniemy kolejny moduł, w którym będziemy zbliżać się do tego, omawiać, jak nas satan testuje. Teraz krótkie przypomnienie, bo są już poprzednie live'y na ten temat. Satan nie jest żadnym diabłem rogatym, to jest stanowisko pracy, to jest energia opozycji wytworzona przez siłę boską, abyś mogła spełnić Twoją misję na ziemi. A misja na ziemi, jej manifestacja jest różna dla nas wszystkich, ale ten sens tej misji jest ten sam. Wybrać światło, przyjąć je w procesie powiększenia naczynia i zamanifestować tu na ziemi. Skoro rozpoczyna się to od wyboru światła, to jak masz wybrać, jak nie ma siły opozycji? Jak masz wybrać, jak cały czas się świeci? Jak masz wybrać, jak cały czas jest dobrze? Jak masz wybrać zatem? Jakim językiem mówi ta siła opozycji? W bardzo uproszczony sposób mówi lękiem, wątpliwością i brakiem. Czyli satan wodzi cię na pokuszenie, abyś mogła stanąć do danego sobie słowa, do deklaracji względem ciebie, twojego zaufania do siebie, ale również deklaracji względem Boga, powierzonego ci światła, powierzonej ci misji i tego, że i tak to robisz. Widzicie, większość z nas chce tak bardzo manifestacji naszych cudów, ale miesiąc Skorpiona, w którym jeszcze jesteśmy, ma ogromną w tym rolę, bo to jest miesiąc opróżnienia, ale opróżnienia czego? Opróżnienia Twoich iluzji, opróżnienia Twoich lęków, wątpliwości, Twoich wszelakich bolączek dupy, abyś mogła przyjąć ten cud. Opisałam Wam niedawno na stories chociażby case mojej klientki, która przyszła do mnie na Mastermind Elevate. I ona jest mentorką również kobiet i przyszła, żeby właśnie wznieść swój biznes, również obfitość finansową na wyższy level, swój mentoring na wyższy level, doprecyzować, a przede wszystkim też znaleźć balans między tą pracą a domem rodzinnym.
Ale jednocześnie, i teraz przyszła na ten mentoring, zapłaciła, zaczęła być w mojej przestrzeni i nagle wszystko stanęło. Klienci przestali się zapisywać, ona w ogóle nie wiedziała, co chce robić, wszystko stanęło. No i teraz można by powiedzieć, aha, więc widzicie, wchodzi siła opozycji, Satan i mówi, popatrz, to w ogóle nie działa, to jest jakaś ściema, po co ty tu przyszłaś? Czyli nie ufaj sobie, no bo ona musi sobie zaufać, że dobrze wybrała, że to utrzyma. Nie ufaj tym bardziej tej kobiecie, czyli Semoa mnie. No i w ogóle nie ufaj twojej intuicji, prowadzeniu boskiemu, bo niby dlaczego tutaj się znalazłaś. Ona tego nie zrobiła, czyli ona wybrała zostać bez rezultatu i zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego to jest takie ważne, aby wykreować rezultat. Między innymi okazało się, że miała w sobie nie tylko przekonania, bo to jest, wiecie, przekonanie to już jest to, co jest na powierzchni, ale pod przekonaniem, właściwie to, co jest na powierzchni, to jest to, co manifestujemy. Następnie pod tym mamy nasze różne sposoby zadowalania się, czyli szybkiej przyjemności. Możemy mieć przyjemność w zakupach, w drinkach, ale też w cierpieniu, w byciu ofiarą. Tam też jest dużo energii i naprawdę można w tym znaleźć pewne ukojenie i dobrze sobie zrobić, oglądając profil byłego i podrapać te strupki, że o, tak pięknie było. Pod tym jest nasza jakaś reaktywność i podpięte pod to emocje. Boję się, wątpię się, że ktoś mnie wybierze, boję się, że to działa, że w ogóle mogę sobie ufać, że jestem dobrą mentorką, bla, bla, bla. Pod tym jeszcze głębiej właśnie już są te przekonania, a tak naprawdę to wszystko zaczyna się od tikuna. Tikun to lekcja Twojej duszy, cel też, poprzez który chcesz odsłonić kolejną dawkę Twojego światła. No ale żeby ją odsłonić, to musisz stawić się do tej części, która ciągle to światło oddaje sile opozycji, a nie wybiera. Czyli tam, gdzie wchodzę właśnie w tą komplikację mojego życia. I u mojej klientki to wyglądało tak, że ona miała z jednej strony poczucie, że to jest dopiero wartościowe, co ona robi, co ona sprzedaje, kiedy jej klient przechodzi bardzo długi, trudny, taki pełny cierpienia proces. No droga krzyżowa Jezusa, można by powiedzieć. Więc teraz zobacz, w jaki sposób podanie jej rezultatu, więcej klientów sprawiłoby, że osiągnęłaby ten cud, o który prosiła. Więcej obfitości i balansu między pracą a życiem prywatnym. Tego by nie było. Ona by się wypaliła, ona by znienawidziła swoich klientów, swoją pracę, swoją misję, czyli to jej nie łączyło. Ta cisza, a tą ciszą jest właśnie Skorpion, polega właśnie na tym, że ja opróżniam się z tego, Czyli te testy, które teraz przychodzą, ten Saigon, który się dzieje u niektórych w życiu, jest tylko po to, żeby Ci pokazać, co stoi Ci na drodze, że nadal nie możesz przyjąć, nie jesteś tą wersją Ciebie, która może przyjąć ten cud, o który prosisz. Bo zaraz mamy Strzelca, zaraz mamy Hanukę i zaraz napełniamy się światłem. I teraz wracając do Satana, skoro to jest siła opozycji, która Cię testuje, żebyś wybrała, to sorry, ale ktoś mówi, ok, ja ufam, ja mam zaufanie ponad logiką. Jeżeli byś miała pełen poziom zaufania ponad logiką, a co to jest zaufanie ponad logiką? To jest od Boga, to jest dobre i to jest dla mojego dobra. Mimo że tak nie wygląda, mimo że mi się nie podoba, mimo że to mnie prowadzi do czegoś dobrego. Czyli dosłownie właśnie ten moment ciszy, pomimo utrzymania presji i tym bardziej inwestycji w ten mastermind, sprawił, że odsłoniło się to, co mogła w tej przestrzeni transformować, żeby teraz w jej kontynuacji wystrzelić w górę. Tylko że umówmy się, że gdybyś naprawdę miała ten wysoki poziom zaufania do siebie, czyli do siebie polega na tym, że ja dam radę, ja jestem okej i ja robię coś, a nie czekam na rozwiązania z kosmosu i samo się zrobi. Bóg pokazał mi, że już praca w korporacji się skończyła, to zatroszczy się o moje rachunki. No nie, moja droga, nie zatroszczy się, o nie się troszczysz ty. Ale jednocześnie to, że to musi być dla mnie dobre. Jeżeli ja mam to zaufanie nienaruszalne, to Satan nie może mnie dorwać, bo to znaczy, że nie ma miejsca w moim życiu na jakąkolwiek wątpliwość, brak i lęk. No bo jeżeli to jest dla mnie dobre, to się tego nie boję. Nie wątpię, czy to się uda, czy to się powiedzie. Nie ma znaczenia, to jest dla mnie dobre. Nie ma braku, Boże, zabraknie, będę... No jak? Nie może zabraknąć, bo to jest dla mnie dobre, czyli prowadzi mnie do większej obfitości. Zatem cały czas w tym się ćwiczymy. I teraz zobacz, że zazwyczaj właśnie, kiedy wchodzimy w przestrzenie rozwoju i sięgamy i patrzymy, jakie to jest, to doświadczamy braku efektów, a nie efektów. No i Satan oczywiście przychodzi, bo Satan zawsze będzie grał szybką gratyfikacją i szybką przyjemnością, ale która nie rozwiązuje tego problemu i nie prowadzi cię do spełnienia, nie prowadzi cię do tego cudu, którego chcesz. Możesz mieć na chwilę więcej klientów i mieć więcej burnoutów w swoim życiu i mniej czasu dla rodziny. W którym momencie to więcej ci pomaga? W żadnym. Dlatego język Boga to jest wszystko, a nie więcej. I teraz zobaczcie, jeżeli dostaniesz od razu rezultat, bo weszłaś do tej przestrzeni, bo zaczęłaś studiować kabałę, bo zaczęłaś zgłębiać to, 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 To znaczy, że nie wybrałaś światła. No nam się wydaje, że no tak, ale wystarczy już, że zainwestowałam. Nie. Ty się na to otwierasz, jasne. Ale to jest takie jeszcze otwarcie, ale nie mamy gwarancji, nie mamy pewności, obserwujemy, no wchodzimy z ciekawością, tak? Ewentualnie wchodzimy z misją, sprawdzę, jakie to jest. I teraz, kiedy wchodzisz i od razu masz rezultat, to gdzie jest to zaufanie ponad logiką? I gdzie jest to prawdziwe przekonanie, że ja tego Boga wybrałam? Ja go wybrałam nawet jak nie ma tego rezultatu, którego dalej pragnę, bo ty nie odpuszczasz nigdy pragnienia. To jest to, gdzie my ciągle się gubimy. My nie odpuszczamy pragnienia, bo Bóg dał nam już wszystko, więc ja mam tego pragnąć. Ale jednocześnie, jeżeli jestem w drodze do mojej największej misji, czyli do tego, że chcę być taka jak Bóg, czyli jestem przyczyną, a nie skutkiem mojego życia i ja wybieram, to jeżeli mam od razu rezultat, to ja nie mam pewności, że ja wybrałam. Ja wybrałam, bo był szybki efekt i tak naprawdę wybrałam, bo jest rezultat. Czyli to jest troszeczkę tak, jakbyś poszła na randkę z facetem i ty wiesz od razu, jest taka reklama teraz na Facebooku, są jakieś takie platformy, że takie kawałki seriali się wyświetlają, nie wiem, czy akurat też to widzicie, i jakby potem trzeba zapłacić za aplikację i w tej aplikacji można dalej ten serial obejrzeć. I w jednym z tych seriali milioner, najbardziej seksowny, piękny, jakiś tam potentat, wiecie, tam no fortuna, coś, no jakieś tam, taka opowieść, chodzi na randki, no ale w tych randkach on nigdy nie wie, czy te kobiety go wybierają dla niego, czy wybierają go dla statusu, dla kasy, dla wszystkiego tego, co idzie w związku z tym, że dzielimy lifestyle razem. I on się przebiera za bezdomnego i żebrze na ulicy. I tam jest jakaś kobieta, która pracuje w kawiarni i ona mu przynosi ciepłe posiłki, oni zaczynają rozmawiać. Czyli kwintesencją tego jest to, że ona wybrała go dla niego. I teraz to jest co innego wybrać Boga dlatego, bo masz kasę, bo ci się udało, bo masz faceta, bo masz rezultaty, a zupełnie innym poziomem, i to jest ta kwintesencja tego sensu i spełnienia w życiu jest, ja cię wybieram pomimo wszystkiego, ciebie, ponad wszystkim, ale oczywiście, że tak, że pragnę miłości, kasy, obfitości, nie zrzekam się, ale ja jestem tą przyczyną, czyli ja wybieram, a nie wybieram, bo już widzę, że się opłaca. To nie są te same frekwencje, kochani.
Zatem dlatego często nie ma właśnie efektów, żeby jeszcze to pogłębić. Zobaczcie, jakie to są minimalne teoretycznie różnice, ale to jest to, co ja zawsze mówię, nieważne jak wygląda, ważne jakie jest. W środku to robi ogromną różnicę. Czy wybierasz, bo masz natychmiastowy efekt i wiesz, że ci się opłaca, czyli tak naprawdę to jest transakcja wymienna, a nie zaufanie ponad logiką i to nie jest wybór Boga, a wybór rezultatów. I notabene, kiedy my tak jakby te rezultaty odsyłamy do Boga i mówimy, obojętnie czy mi to dasz, ja i tak w Ciebie wierzę, ja i tak Ciebie wybieram i ja i tak idę za tą moją misją, za moim potencjałem, to wszystko przychodzi do nas z powrotem. I przychodzi w nadmiarze, o którym nawet nie mogliśmy wiedzieć, że istnieje. Dlatego Satan będzie grał rezultatami. Kiedy ich nie ma, będzie mówił, widzisz, nie opłaca się, źle wybrałaś, widzisz, <laughs> myślałaś, że wielce kabała coś tam, myślałaś, że Bóg coś tam. Będzie grał brakiem, presją, wątpliwością, że szybki zwrot, szybko, szybko, teraz muszą mi dać, gdzie nawet nie otwierasz twoich uszu, żeby naprawdę usłyszeć, o czym to jest. A kiedy wybierasz, że ty jesteś przyczyną i ty się stawiasz pomimo, czyli to nie jest takie spróbuję, to nie jest robię wszystko, co w mojej mocy, to jest robię wszystko pomimo tego, jakie to jest, bo ja jestem ta, która wie nawet jak nie wie, a wszystko to, co obserwuję, i tak płynie od Boga, jest dla mojego wyższego dobra i jest dla mnie i jest dobre. Więc to jeżeli to nie jest dobre w tym momencie, to jest tylko po to, żeby odsłonić coś we mnie, co blokuje przyjęcie tego kolejnego cudu i to nie jest koniec, to jest środek. A ja jeżeli w środku wysiadam, to nie ma końca, czyli tej manifestacji i materializacji światła na ziemi. A tu będzie Satan i powie, tak, no to właśnie widzisz, teraz jesteś przyczyną, więc wejdź w poczucie winy, wejdź w nadodpowiedzialność, wejdź w to, że ty teraz innym będziesz mówić, co mają robić, zabierać im wybory, że będziesz teraz czuła się winna, że będziesz innych osądzać. Nie ma poziomu, na którym nie ma satana, dlatego że w każdym poziomie jest kolejna dawka światła do odkrycia. Ale kiedy zrozumiemy właśnie ten największy sens naszego życia, te zasady tej gry, a żebym zrozumiała zasady gry, muszę znać mojego przeciwnika, bo inaczej nie rozumiem, z kim gram. A on cię zna na wylot. On ma dostęp do twoich myśli, do twojego układu nerwowego, do twoich emocji, do twojej podświadomości.
I on testuje poziom Twojej deklaracji względem Ciebie, zaufaniu do Ciebie i względem zaufania ponad logiką, czyli do Boga. Kiedy jesteś na pustyni, kiedy jesteś w środku, ale również kiedy jesteś w raju, kiedy doświadczasz manifestacji. Nie ma miejsca, w którym on na Ciebie nie czeka, ale on na Ciebie tylko czeka, żebyś ponownie i ponownie i ponownie mogła wybrać światło. A zatem mieć więcej, więcej i więcej światła. A kiedy masz światło, to masz wszystko. Kiedy masz tylko rezultaty, bo poszłaś za głosem satana, to masz coś. Masz może kasę, ale jesteś wypalona. Masz relacje, ale czujesz się samotna. Masz biznes, ale nie masz zdrowia. Tu jest tylko więcej czegoś, ale to nie jest wypełnione energią i to jest puste. Najważniejsze ostatnie dni miesiąca Skorpiona to jest ta cisza i ta pustka, której możesz się przyjrzeć. Jakie to jest we mnie? Czego ja naprawdę pragnę? Jakiego cudu? I jak ta cisza teraz pokazuje mi poziom mojej deklaracji? Zaufania do siebie, zaufania ponad logiką. Można jeszcze, kochani, dołączyć do kursu Satan, Poznaj Twojego przeciwnika. Dzisiaj startuje kolejny moduł o godzinie 14. Masz dostęp na zawsze. W przyszłym tygodniu mamy jeszcze kolejne moduły, a do końca tego tygodnia jest jeszcze cena promocyjna 1444 zamiast 222. Wystarczy, że skomentujesz jakąkolwiek rolkę lub stories na Instagramie czy na Facebooku słowem Satan. Dzięki wielkie, przepięknego weekendu, pięknego opróżniania, kochani.